Dlaczego życie zakonne? Gdyby tak jednym słowem odpowiadać, to chyba dobrym słowem byłaby tajemnica. Wchodzimy tutaj na taką płaszczyznę doświadczenia Bożej miłości, która kocha mnie osobiście i która jest tak wielkim doświadczeniem, tak wielką wartością, że człowiek nie potrafi przejść obok niej obojętnie i zaczyna sobie zadawać pytanie, jak ja mogę odpowiedzieć na tę miłość Boga.
Kojarzyło mi się raczej z takim specjalnym wybraniem, z takim specjalnym powołaniem. I no ciężko było mi myśleć o tym, że mogłoby to dotyczyć także mnie. Tak naprawdę dopiero teraz, po paru miesiącach, zaczynam wierzyć w to, że Pan Bóg nie żartował, że Pan Bóg naprawdę może mnie kochać aż tak i że może chcieć mnie mieć aż tak blisko. Myślę, że największą wartością życia zakonnego jest to, że jest ono głupotą w oczach świata, że w tym do bólu opłacalnym, policzalnym świecie jest miejsce na coś takiego bardzo niepraktycznego, że nabiera ono sensu tylko jedynie w kontekście do Boga.
To, że mieszkam z Panem Bogiem pod jednym dachem, że mogę trwać w Jego obecności, tej takiej sakramentalnej.
Tylko nie spadnij.
Jeżeli żyję tak prawdziwie tym życiem, to mogę mieć pewność, że spełniam pragnienia Boga, że w pewien sposób odpowiadam miłością na tę Jego miłość. Nie, życie zakonne nie jest idealne, ale gdyby chcieć być tak bardzo precyzyjnym, no to trzeba by było powiedzieć, że pomimo tego, że nie jest idealne, to jest doskonałe. A doskonałe jest w swojej istocie. No bo przecież chodzi nam o to, żeby jak najdoskonalej naśladować Pana Jezusa i tym pewniej osiągnąć zbawienie.
No chodź tu. Cześć. Myślę, że życie zakonne jest takie, jakie być powinno. Zakłada proces, zakłada cierpliwość wobec ludzkiej biedy. Pan Bóg naprawdę macza w tym palce i naprawdę sobie radzi.
W tym też pomaga nam z pewnością właśnie wspólnota ta nieidealna. Nawet jeżeli w drugim człowieku widzimy jego słabości, grzechy, to mimo wszystko w konfrontacji z nim możemy się przeglądać w nim jak w lustrze i widzieć też swoje własne słabości.
Panu Bogu należy się, żeby były osoby, które będą tylko i jedynie dla Niego. Żeby były takie osoby, w których On może sobie odpocząć, w których On może czuć się swobodnie, może poczuć się jak u swoich przyjaciół w Betanii.
A to wszystko dla Niego.